Daniel Fabiszewski, pierwszy historyczny mistrz Warszawy w kickboxingu. No i słuchaj, pierwszym mistrzem może zostać tylko jedna osoba, zostałeś ty. Jakie to jest uczucie?
No, uczucie jest super, no, ciężka praca po prostu teraz zaprocentowała. No jak widać, wygrałem pewnie tą walkę, od początku do końca prowadziłem. Także no co, przygotowywałem się mocno. No i kurczę, no byłem dobrze przygotowany i dlatego zasłużyłem na wygraną, tak?
Daniel, generalnie jeżeli chodzi o frekwencję, bo tutaj w różnych kategoriach jest różnie, jak było u ciebie. Jesteś zadowolony z tego, ile walk stoczyłeś podczas tego turnieju?
To znaczy nastawiałem się na to, że stoczę trzy walki. Oczywiście jeśli wygram pierwszą, a drugą, ale no dwóch zawodników po prostu nie stawiło się tak. Także było nas tylko czterech, stoczyłem dwie walki, wczoraj jedna pewna wygrana, dzisiaj myślę, że też, także no cóż, no myślę, że to dlatego, że to pierwsza edycja mistrzostw, dlatego też taka frekwencja niewielka.
Słuchaj, generalnie w tej twojej walce finałowej narzuciłeś bardzo wysokie tempo. Nie bałeś się jednak, że tej kondycji może zabraknąć, bo tam było naprawdę szaleństwo.
To znaczy, po prostu, no, no wiem po prostu, na ile mogę sobie pozwolić. We wczorajszej walce też od początku narzuciłem wysokie tempo, no a jak już widziałem później, że po prostu zawodnik się cofa i się za bardzo nie chciał się bić, to po prostu uspokoiłem. A dzisiaj, no co, dzisiaj finał. Wiedziałem, jak jestem przygotowany, więc no, wszystko postawiłem na zwycięstwo, na jedną kartę, tak.
Daniel, generalnie następny rok, co planujesz w następnym roku? Jak rozumiem, pewnie warszawskie grandy tradycyjnie, ale jakieś imprezy centralne, jakieś mistrzostwa Polski w którejś z formuł?
No myślę, że mistrzostwa Polski będą kolejnym celem. Nie, tak, K1, nie miałem jeszcze okazji tam wystartować, ale wiadomo, jest to jakimś moim kolejnym celem.
K1?
No i myślę, że to przede wszystkim, a co po drodze zobaczymy, może jakieś propozycje fajne się trafią, no to z chęcią zawalczę gdzieś.
I dziękuję bardzo.
Dziękuję również i chciałbym podziękować wszystkim, całej ekipie Uniq Fight Club, trenerom, mojej dziewczynie, rodzinie, no i też dietetykowi Rafałowi Wargockiemu za profesjonalne przygotowanie mnie wagowo do tej walki, do tych mistrzostw. Dziękuję wszystkim.